Odnośnie Pasuta. Komentował jeden z materiałów Abstra. Daj znaka, co z moim występem, Czarek, bo nie odpisujesz. Wiadomości nie dochodzą. Kanał jest mój i twój, pamiętaj, a nie Masnego i twój. Masny wolał wziąć szybką kasę, nie interesował go kanał. Plus odchodził już 5 razy, zrobił o tym 4 filmy, a ciągle gra. Tak się szczyci tym odejściem, a jak zasięgi trzeba skubnąć, to szybciutko wraca. To ja też chcę. Daj znaka, wspólniku. Więc pojawia się drama abstrachujowa, gdzie jak widać pojawiają się już nawet nie takie z zaplecza jakieś tarcia, tylko jak najbardziej oficjalnie w komentarzach. Pojawił się też TikTok.
Siemanko, słuchajcie, Kanał Zero leci w kulki bardzo mocno i tak samo troszeczkę leci w kulki Czarek i Masny, zaraz wam
Znaczy jak patrzę na niego, to ja wiem, czemu nie odpisują.
powiem dlaczego, słuchajcie. Kanał Zero zrobił film o youtuberach starej daty i tam dali wszystkich youtuberów takich, wiecie, klasyków, tam dali Sylwka, oczywiście Niekryty Krytyk, no i było Abstrachuje, jak mogło zabraknąć. I słuchajcie, odezwali się na skrzynkę Abstrachuje komentarz, odezwali się do Masnego, a do mnie się jakoś nie odezwali, jakoś
No ciekawe dlaczego.
zapomnieli, nie? No i słuchajcie, napisałem, no czemu się do mnie nie odezwali? Napisał redaktor w komentarzu, że zbyt kontrowersyjny jestem. A ja patrzę, następny materiał na tym samym kanale jest o Januszu Palikocie, który ma 8 zarzutów o okradnięcie ludzi, oszukanie na 70 milionów złotych. I to jest okej, nie? Ale jak ja imprezuję z dziewczynami, to jest niegrzeczny, jestem Robek, nie? Redaktor powiedział jeszcze jedną rzecz. Powiedział, że napisał do Czarka i Masnego na skrzynkę Abstrachuje. Nie. Kanał Abstrachuje nie jest Masnego w ogóle. Masny się wyrzekł kanału, powiedział, że on nie chce mieć własności do kanału.
I zobaczcie, jakie dramy z zaplecza. Znaczy w sensie to może nie tyle z zaplecza, no bo mogliśmy jakoś to tam sobie obserwować, że każdy z nich sobie poszedł w swoim kierunku i potem były takie rozkminy na zasadzie, no Czarek prowadzi ten kanał, Masny to w sumie nie wiem, w jakim kierunku on poszedł. No chciał takim mądrym gościem w internecie być, o może tak, no a Pasut, no to wiemy, no bo to też relacjonowane było, czyli poszedł w jakieś IRL z wyjazdów z różnymi kobietami, tworząc kontrowersyjne treści, delikatnie mówiąc. I teraz zobaczcie, jak to znowu się wszystko jakoś zderza.